Witam bardzo serdecznie. W dzisiejszym screencastie chciałbym pokazać, jak użytkować funkcję średnia w Excelu. Tak więc przejdźmy od razu do arkusza drugiego, do sedna sprawy, gdzie znajduje się tabelka z ocenami z końca roku uzyskana przez uczniów klasy pierwszej A. Tu mamy imiona i nazwiska, oceny na koniec roku z matematyki, z historii oraz języka angielskiego. Chcąc obliczyć średnią ocen z matematyki, jaką uzyskali nasi uczniowie, klikamy w komórkę E14, klikamy znak równa się, wpisujemy średnia i zaznaczamy wszystkie oceny uzyskane przez uczniów z matematyki. Zamykamy nawias, naciskamy Enter. Robimy to samo z ocenami z historii, naciskamy znak równa się, wpisujemy średnia, zaznaczamy wszystkie oceny uzyskane z historii, zamykamy nawias i Enter. To samo z ocenami z języka angielskiego w komórce G14. Klikamy Enter, wpisujemy średnia, zaznaczamy wszystkie oceny uzyskane z języka angielskiego, zamykamy nawias i wciskamy Enter. Mam tutaj średnią wszystkich ocen uzyskanych przez naszych uczniów z matematyki, historii oraz języka angielskiego. Chcąc obliczyć średnią ocen końcowych ucznia, robimy to samo w ten sam sposób, tylko zaznaczamy oceny danego ucznia. Robimy to w sposób, klikamy Enter, znak równa się, wpisujemy średnia, zaznaczamy oceny uzyskane przez danego ucznia z danych przedmiotów, zamykamy nawias, wciskamy Enter. Aby ułatwić sobie zadanie, możemy przeciągnąć to w taki oto sposób. Pojawia nam się krzyżyk w prawym dolnym rogu. Naciskamy na niego i przeciągamy do samego dołu. W taki sposób uzyskaliśmy średnią ocen końcowych każdego ucznia. I aby obliczyć średnią ocen wszystkich uczniów, robimy to samo w ten sam sposób. Naciskamy znak równa się, wpisujemy średnia i zaznaczamy całą średnią ocen końcowych wszystkich uczniów. Zamykamy nawias, naciskamy Enter. Pojawiła nam się średnia ocen wszystkich uczniów. I aby zaokrąglić daną liczbę, wpisujemy znak równa się, funkcję zaokr, zaznaczamy tą liczbę, średnik, jedynkę jako że do jednego miejsca po przecinku, zamykamy nawias i wciskamy Enter. Dziękuję bardzo za uwagę i pozdrawiam wszystkich oglądających.